Wszystko zaczęło się latem 2007 roku. Astronom Kevin Schawinski dostał proste zadanie: sklasyfikować 900 tysięcy galaktyk. Nie chciało mu się tego robić samemu, dzięki czemu powstał jeden z najciekawszych projektów ostatnich 20 lat – nauka społecznościowa. Tak naprawdę zaczęło się na długo przed Kevinem Szawińskim, natomiast jego projekt okrył się największą sławą. Jest to Galaxyzoo, czyli zoo galaktyczne. Ponieważ dużo będziemy dzisiaj mówić o klasyfikowaniu galaktyk, zastanówmy się najpierw, na czym polega problem do rozwiązania. Istnieje wiele przeglądów nieba, m.in. SDSS, Sloan Digital Sky Survey. Jest to automatyczny przegląd nieba. Jest to, najprościej rzecz biorąc, seria zdjęć nieba nocnego, na której następnie automatycznie wyznacza się obiekty, na przykład galaktyki. Rzecz w tym, że jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo danych. Danych, których w większości nikt jeszcze nie widział. Zalegają kolokwialnie na dyskach, ale nie ma mocy ludzkiej, aby wszystkim im się przyjrzeć. Tu wkracza nauka społecznościowa. Szawiński, pracujący wówczas na Uniwersytecie w Oksfordzie, postanowił początkowo zaklasyfikować te galaktyki samodzielnie. Zaczął od sprawdzenia, ile jest w stanie sklasyfikować w tydzień. Na czym polega ta praca? Przyjrzyjmy się typowemu zdjęciu z SDSS. Jest to czasami rozmazane zdjęcie, na którym jednak można przyjrzeć się bliżej temu obiektowi. Galaktyki klasyfikuje się na wiele sposobów, ale jedną z najpopularniejszych do dzisiaj jest klasyfikacja Hubble'a, gdzie wydzielamy trzy podstawowe typy. Galaktyka eliptyczna, soczewkowata i spiralna. Jeżeli nie pasuje do żadnej z tych trzech klas, możemy ją zaklasyfikować jako nieregularną. Czasami mówi się też o galaktykach osobliwych. Tak czy inaczej dokonujemy sukcesywnego, coraz dokładniejszego klasyfikowania. Jeżeli eliptyczna, to jak spłaszczona. Jeżeli spiralna, to ile ma ramion spiralnych. Tak czy inaczej na podstawie zdjęcia jesteśmy w stanie powiedzieć całkiem wiele o danym obiekcie. Następnie na tej podstawie generowane są dane kosmologiczne. Badamy, w jakich miejscach we wszechświecie występują jakiego typu galaktyki, jak wyglądały galaktyki dawno, dawno temu. Krótko mówiąc, dane z SDSS ktoś powinien zacząć interpretować, abyśmy mogli na ich podstawie uprawiać astronomię i kosmologię. Wracamy do Szawińskiego. Jak długo można klasyfikować galaktyki? On postanowił sprawdzić, ile wykona klasyfikacji w tydzień. Jak później powiedział, było to 50 tysięcy galaktyk. Przeliczyłem to. Jeżeli pracował przez 8 godzin dziennie, przez 7 dni, to musiałby dokonywać jednej klasyfikacji w ciągu 4 sekund. Nic więc dziwnego, że on określił czynność tę jako mind-numbing, czyli ogłupiającą, a w dodatku są poważne wątpliwości, czy klasyfikacje, które wykonywał w siódmej godzinie pracy szóstego dnia, naprawdę były wiarygodne. Tu wkracza nauka społecznościowa. Szawiński postanowił poprosić o pomoc ludzi, ale nie kolegów z sąsiedniego pokoju, nie studentów szukających sposobu na szybkie zaliczenie z astronomii, ale obcych ludzi w internecie. Pomysł jest następujący. Jeżeli stworzymy szybki, błyskawiczny, praktyczny kurs klasyfikowania galaktyk, to znajdą się w internecie ludzie chętni, aby pomóc nauce. Początkowo Szawiński przypuszczał, że jeżeli projektowi pójdzie nieźle, to w ciągu 2 lat będzie posiadał klasyfikację każdej galaktyki. Byłoby to i tak nieźle. Biorąc pod uwagę tempo rozwoju astronomii, byłby to naprawdę i tak niezły sukces. Tymczasem już po 175 dniach miał sklasyfikowane wszystkie galaktyki z początkowej próby, niemalże miliona galaktyk. Co więcej, każda z nich była średnio sklasyfikowana przez 38 osób, co oznacza, że opinie różnych osób uśredniały się. W trakcie trwania pierwszej edycji Galaxyzoo, bo tak został nazwany ten projekt, wykształcił się też do dzisiaj stosowany model nauki społecznościowej. Wprowadzamy nowych ludzi do projektu, uczymy ich klasyfikować, po czym podajemy im przykłady już sklasyfikowane i w ten sposób sprawdzamy, jak dobrze im idzie. Następnie z czasem, w miarę nabierania nowego doświadczenia, uczestnicy wypuszczani są na coraz głębsze wody, podawane są im przykłady trudniejsze, niedoklasyfikowane, wątpliwe. Krótko mówiąc, dzisiaj posiadamy już pewnego typu ustaloną metodologię nauki społecznościowej, a obok Galaxyzoo są dziesiątki innych tego typu projektów. Wiele z nich zgromadzonych jest na wspólnym serwisie Zooniverse, czyli Wszechświat Zoo. Za chwileczkę siądziemy sobie przy komputerze i zobaczymy, jak to wygląda. Pokażę Wam, w jaki sposób się zalogować, w jaki sposób przejść samodzielnie przez któryś z tych kursów i tworzyć naukę. Ponieważ, jak się okazuje, w toku tego typu klasyfikowania, klikania, czasami zaznaczania punktów na obrazkach naprawdę powstaje nauka. Są dwie zasadnicze zalety nauki społecznościowej. Jedna z nich jest taka, że ludzie są naprawdę zaskakująco skuteczni w wykonywaniu tego typu klasyfikacji. Mogłoby się wydawać, dlaczego nie posłużyć się sztuczną inteligencją? Dlaczego nie posłużyć się uczeniem maszynowym, stworzyć algorytm, który to wykona? Jest tutaj kilka problemów. Bywa to czasochłonne, bywa to kosztowne, bywa to kłopotliwe, a ostatecznie, tak czy inaczej, te algorytmy na jakichś danych trzeba wyszkolić. Zawsze potrzebne są dane treningowe. Okazuje się, że źródłem tego typu danych treningowych, setek tysięcy klasyfikacji mogą być właśnie zwykli ludzie. Citizen scientists, czyli obywatele naukowcy. Krótko mówiąc, nawet w dobie uczenia maszynowego tego typu projekty mają rację bytu. To jednak nie koniec. Algorytmy mają jedno silne ograniczenie. Nawet jeżeli nauczymy je wykonywać pewnej czynności, dokonywać pewnej klasyfikacji, nie mają czegoś takiego jak naturalna ludzka ciekawość. Okazuje się, że ludzie, którym pokaże się miliony zdjęć, od czasu do czasu patrzą na nie i mówią: to wygląda jakoś dziwnie, muszę to komuś pokazać. I okazuje się, że w ten sposób może dojść do autentycznych odkryć. Najsłynniejszym takim przypadkiem był Hanny's Voorwerp, czyli po holendersku obiekt Hanny. Mowa o Hanny van Erkel, holenderskiej nauczycielce, która na samym początku projektu Galaxyzoo w 2007 roku zauważyła coś nietypowego. Klasyfikowała właśnie galaktyki, kiedy ją uwagę zwróciła zielona mgiełka znajdująca się pod zdjęciem galaktyki, którą właśnie miała sklasyfikować. Zamiast jednak po prostu sklasyfikować tę galaktykę i przejść dalej, postanowiła zatrzymać się, zastanowić i podzielić tą sensacją z ludźmi na forum internetowym. Tak narodziła się historia Voorwerpie, czyli nowej klasy obiektów astronomicznych. Później, kiedy teleskop kosmiczny Hubble'a wykonał zdjęcie Hanny's Voorwerp, czyli obiektu Hanny, bo tak on się dzisiaj nazywa w profesjonalnej astronomii, ujrzeliśmy następujące zdjęcie. Cóż to takiego? Okazuje się, że jest to echo świetlne. Dochodzi do niego wtedy, kiedy jakiś obiekt astronomiczny, na przykład kwazar, czyli źródło bardzo silnego promieniowania, oświetla znajdujący się poza tą galaktyką gaz kosmiczny. Później odkryte zostały kolejne i kolejne tego typu obiekty, nazywane dzisiaj czasami łącznie Voorwerpie, od Hanny's Voorwerp. Innym znanym przypadkiem są Pea Galaxies, czyli galaktyki groszki. Początkowo nazywane tak humorystycznie przez członków Galaxyzoo, którzy zauważyli, że są one jakieś takie małe i zielonkawe i wyglądają jak groszki. Dzisiaj tym terminem określa się pewną szczególną klasę bardzo zwartych galaktyk. Krótko mówiąc, czasami wygląda na to, że człowiek, nawet zupełnie nie będący ekspertem, naiwny człowiek po prostu patrzący na zdjęcia naprawdę jest potrzebny, a danych jest coraz więcej. Co więcej, kolejne nauki, kolejni naukowcy włączają się do idei Galaxyzoo. I za chwilę Wam pokażę, jak wygląda stan nauki społecznościowej w chwili obecnej. To już nie jest tylko astronomia. Każdy z nas może pchać do przodu naukę i to w zasadzie każdą naukę. Zobaczmy, jak to działa w praktyce.
No to siadamy, zaczynamy. Jest oczywiście wiele tego typu miejsc w internecie, ja Wam pokażę jedno z nich, Zooniverse. A później pod koniec wspomnę o innej, zupełnie niezależnej inicjatywie Foldit, gdzie ludzie pomagają poznawać strukturę białek. Tak czy inaczej, fajnym punktem, żeby zacząć, będzie Zooniverse. Kiedy wejdziemy na stronę o adresie, który widzicie na górze, wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ja już jestem zalogowany jako Łukasz La, natomiast Wy oczywiście będziecie musieli stworzyć konto, podać maila, przelogować się i wtedy możecie przeglądać, jakie tam są projekty. Galaxyzoo już dawno nie ma, ale to nie znaczy, że nie ma fajnych projektów. Powiedziałbym inaczej, nawet jest ich dużo, dużo więcej i są nawet dużo ciekawsze niż po prostu klasyfikowanie galaktyk. Cóż na przykład? No tutaj mamy choćby Frog Song. To jest projekt, w którym klasyfikujemy odgłosy wydawane przez żaby. Mamy duży zbiór nagrań dźwiękowych wykonanych w różnych miejscach, a następnie trzeba by rozpoznać, jaka to właściwie jest żaba. Piękno tego projektu polega na tym, że naprawdę bardzo szybko można przystąpić do pracy. Kiedy klikniemy Classify, nawet jeżeli nie jesteśmy jeszcze zapisani w tym projekcie, to możemy już odsłuchać jedno pierwsze przykładowe nagranie tego typu. No choćby na przykład takie. Po odsłuchaniu 10, 15, 20 z nich zaczniemy powolutku łapać, jakiego typu to jest żaba. Natomiast oczywiście na samym początku powinniśmy przejść przez tutorial, czyli przewodnik. I każdy z tych projektów ma swój tutorial. Przejrzymy może jeszcze kilka, a później pokażę Wam, jak wygląda tego typu tutorial. Z jakiego typu projektami mamy tu do czynienia? No, są one podzielone na kategorie. Niektóre kategorie są, przyznam szczerze, dosyć pustawe. Na przykład taka kategoria sztuka zawiera obecnie tylko dwa projekty. Klasyfikowanie zdjęć architektury światowej i zapisków Cairo Geniza. Krótko, wiele tu jest tego typu projektów. Mamy zapiski, rzeczy zapisywane ręcznie i później na podstawie tych zapisków możemy odczytywać jakieś cenne informacje. Na przykład, jeśli się nie mylę, w kategorii Physics znajduje się projekt Star Notes, gdzie uczestnicy, użytkownicy otrzymują notatki kobiet astronomów, nie wiem, czy wolno mi powiedzieć astronomek, na podstawie czego odtwarzana jest wczesna historia astronomii. Można tutaj oczywiście polować na planety pozaziemskie, można klasyfikować gwiazdy zmienne, można wciąż klasyfikować galaktyki, tym razem galaktyki radiowe i tak dalej, i tak dalej. Cóż my tu mamy w kategorii medycyna? Za chwileczkę pokażę Wam ten projekt, Monkey Health Explorer, na którym będziemy przyglądali się krwi makaków.
Natomiast jeszcze, żeby może zainteresować Was czymś nieco innym, cóż my tu mamy w literaturze słabo, w fizyce nieco więcej. Tutaj mamy Natura, zdjęcia planktonu, Fish Story, Ocean Eyes. Bardzo fajny, interesujący projekt, na którym oglądamy zdjęcia wykonywane przez sondy głębinowe. Znowu jest ten sam problem. Mamy sprzęt, w tym wypadku pływający, może być to sprzęt obserwujący, skanujący, pływający, który automatycznie generuje olbrzymie ilości danych. I na żadnym etapie tego procesu nie ma tak naprawdę człowieka, który by to oglądał. Na tej stronie znajdują się miliony zdjęć, których nikt nigdy przed Wami nie widział. Tego typu zdjęcia na przykład wykonywane przez roboty głębinowe wykonywane są automatycznie na przykład co 5, co 10 sekund. W tym przypadku, kiedy klikniemy Classify, zostaniemy zapoznani z bodajże 6 czy 7 gatunkami ryb pływających u wybrzeży Hawajów. W każdej chwili możemy kliknąć sobie po prawej na Field Guide i przyjrzeć się zdjęciom i opisom tych ryb, a następnie, kiedy czujemy się pewni albo przejdziemy przez tutorial, klasyfikujemy ryby. Na przykład na tym zdjęciu nie ma żadnej ryby, więc klikamy No. Nawiasem mówiąc, przeklikałem sobie ten projekt i szczerze mówiąc, na większości z nich żadnej ryby naprawdę nie ma. Natomiast kiedy już się jakaś znajdzie, zaczyna się robić ekscytująco. Nie będziemy oczywiście w tym momencie klasyfikować tego zdjęcia. Nie namieszałbym tak naprawdę, gdybym teraz coś kliknął, coś tak, widzę zdjęcie ryby i zaczynam zaznaczać. No przypuśćmy, że to będzie opaka paka. Tę rybę już zdarzyło mi się kilka razy przeklasyfikować. Krótko mówiąc, gdybym teraz coś tutaj na szybko poklikał i nacisnął dalej, to nie jest tak, że ja w tym momencie zmyliłem naukowców i oni dojdą do złych wyników. Wciąż stosowana jest ta sama złota zasada z Galaxyzoo. Osoby początkujące, a ja w tym projekcie jestem początkujący, zwykle napuszczane są na obrazy, które zostały już dawno temu bardzo dobrze sklasyfikowane i te początkowe klasyfikacje służą głównie temu, żeby sprawdzić mnie, a nie te zdjęcia. Poza tym później, kiedy już na podstawie tych zdjęć, tych klasyfikacji rzeczywiście generowane są jakieś dane naukowe, one zawsze są sprawdzane z wielu źródeł. Tak jak wcześniej Wam mówiłem, każda galaktyka w pierwotnej puli Galaxyzoo była sprawdzona przez średnio 38 osób. I tam też nadawane były różne wagi różnym obserwatorom. Krótko mówiąc, nie bójcie się, że coś namieszacie. To jest napisane w ten sposób, żeby wasze klasyfikacje w tym projekcie nic nie napsuły. Natomiast gdybyście się zastanawiali, jak wygląda tego typu przewodnik, ile czasu na to trzeba poświęcić, postanowiłem, że pokażę Wam coś, czym zajmuję się już od jakiegoś czasu, a mianowicie Monkey Health Explorer, czyli klasyfikator komórek krwi małp. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie poczytać o tle tego wszystkiego.
Zawsze znajduje się krótkie streszczenie, na czym polega nauka stojąca za tym projektem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może dowiedzieć się więcej. W tych zakładkach czasami znajdują się linki już do artykułów naukowych. Krótko mówiąc, w tym przypadku badamy stan zdrowia makaków, makaków królewskich, zwanych rezusami, żyjących na pewnej wysepce na Karaibach. To jest wyspa Cayo Santiago obok Puerto Rico. Znajduje się tam populacja małp, które są badane pod różnymi kątami, między innymi pobierane są im próbki krwi. Następnie należałoby jednak te próbki opisać, a stan zdrowia tych małp szacowany jest na podstawie zliczania białych komórek krwi. I tutaj wkraczamy my, citizen scientists, czy tam członkowie jakiegoś stowarzyszenia obywatelskich naukowców, jakkolwiek by tego nie nazwać. Tak wygląda zadanie do wykonania, ale tak wygląda tutorial, przez który przechodzimy na początku. W dużym skrócie, żebyśmy nie siedzieli teraz razem, wygląda on tak, że przedstawiana jest idea projektu, a następnie to, co będzie od nas wymagane. W tym przypadku podjęcie jednej z pięciu decyzji. Czy białe komórki, które widzę na tej ilustracji, są neutrofilami, limfocytami, monocytami, eozynofilami czy bazofilami. I zdziwilibyście się, jak szybko i z jaką łatwością wy jesteście w stanie siąść przed tym projektem i klasyfikować białe komórki krwi. Powiem Wam szczerze, jeszcze kilka tygodni temu, zanim zacząłem się przygotowywać do tego filmu, nie brałem udziału w Monkey Health Explorer, natomiast pewnego wieczora postanowiłem nauczyć się czegoś nowego i zacząć klasyfikować te komórki i bardzo szybko okazało się, że da się. Nie wiem, na ile dobre są moje klasyfikacje, ale można się samemu o tym przekonać. Krótko mówiąc, na początku dostajemy szereg zdjęć wstępnych, później informacje o tym, jak przemieszczać się po Zooniverse, do czego służą poszczególne przyciski, co nacisnąć i co się wtedy wydarzy. Potem kolejne informacje o tym, jakie będziemy musieli podejmować decyzje, jakiej jakości jest zdjęcie, jak zaznaczać te komórki. W tym przypadku mamy też krótki, 5-minutowy przewodnik wideo, można go znaleźć na YouTube, można też tutaj kliknąć. No i tyle. Gratulujemy, właśnie przeszedłeś przez swój tutorial. Następnie spokojnie nie dostaniemy jeszcze do klasyfikowania rzeczywistych zdjęć, tylko zdjęcia próbne. Można je poznać po tym, że na dole znajdują się dwie kropki. Po lewej stronie zdjęcie wyjściowe, a po prawej już sklasyfikowane. Ja, ponieważ już troszeczkę się tym bawiłem, jestem w stanie, przynajmniej tak mam nadzieję, domyślać się, że przykładowo ta konkretna komórka, klik, Klik, jest neutrofilem. Mogę nacisnąć OK. Jeżeli czuję, że dobrze zaklasyfikowałem, mogę sobie podejrzeć, żeby się przekonać. Klikam tutaj i ups, klikam konkretnie tutaj. Uff, ale by był wstyd. No to jest w każdym razie neutrofilem. Czyli tutaj mamy przykład prawidłowo wypełnionego zadania. Dwa neutrofile. No w tym konkretnym przypadku oczywiście nie będę teraz opowiadał całej idei tego projektu, ale te małe czerwone to są czerwone krwinki, których nie klasyfikujemy. Te malutkie, ciemne to są płytki krwi. Czasami są też różne małe, pojedyncze zaburzenia na obrazie. Po kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu klasyfikacjach będziecie już się w tym wszystkim czuli jak ryby w wodzie. No a później będą już Wam dawane autentyczne zdjęcia do sklasyfikowania. Przynajmniej tutaj, jeżeli zainteresujecie się krwinkami makaków z Puerto Rico. Inna rzecz, która może Was zainteresować, AI for Mars. Jest to projekt, na którym klasyfikujemy zdjęcia z powierzchni Marsa z poprzednich łazików, wykonane automatycznie przez łaziki, bodajże tutaj mamy głównie Opportunity, na których zaznaczamy, jakiego typu teren znajduje się w jakim miejscu na tym zdjęciu. Znowu nie będziemy w to szczegółowo wchodzić, ale w tym akurat projekcie zaznaczamy jakiś fragment zdjęcia, który mniej więcej wygląda, jakby był jednego typu. Dwuklik, no i już. A później kolejny, teren bardziej powiedzmy sobie piaszczysty i tak dalej, i tak dalej. Na podstawie tego typu klasyfikacji łazik uczy się rozpoznawać teren. Mamy więc do czynienia z sytuacją, o której Wam mówiłem wcześniej, kiedy ludzkie klasyfikacje, klasyfikacje amatorów porównywane z klasyfikacjami ekspertów, później dawane są sztucznej inteligencji jako materiał treningowy. Jeżeli więc cały czas zastanawialiście się, po co w dzisiejszych czasach te dziesiątki, setki i tysiące ludzi klikających wieczorami na białe ciałka krwi, czyż nie można by tego zrobić automatycznie? Tak, można by to zrobić automatycznie, ale i tak wtedy potrzebne będą dane treningowe. W dzisiejszych czasach Galaxyzoo i podobne projekty raczej służą generowaniu danych treningowych dla sztucznej inteligencji. Są też tutaj jednak małe projekty, takie jak zapisywanie notatek albo odczytywanie zapisów historycznych. Jest tutaj projekt, na którym są zapisy pogodowe z amerykańskich krążowników w czasie II wojny światowej. Tego typu projekty zwykle służą pozyskiwaniu autentycznych danych. I tyle. Jeżeli zastanawiacie się natomiast, czy jesteście wystarczająco dobrzy, to wrócę do tego tematu. Ogólnie rzecz biorąc, duża grupa ludzi wykonujących tego typu zadania sprawdza się zaskakująco dobrze. Natomiast dzisiaj, po 13-14 latach od Galaxyzoo wiemy też już nieco więcej. I ludzka psychika także ma swoje słabości. Powiem o dwóch z nich.
Jednym jest coś, co czasami się zdarza, a mianowicie autentyczna niedoskonałość ludzkiej percepcji. Przy okazji Galaxyzoo wyszła na jaw bardzo ciekawa rzecz, a mianowicie uczestnicy tego projektu byli proszeni, aby oceniać dla galaktyk spiralnych, czy ramiona spiralne tej galaktyki skręcają się zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Za każdym razem są tylko te dwie możliwości. I ku zaskoczeniu astronomów okazało się, że większość galaktyk sklasyfikowanych w ramach tego projektu jest skręcona przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Ja to chyba pokazałem z waszej perspektywy źle. Tak czy inaczej przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. No byłaby to rewolucja, dlatego że oznaczałoby to, co podejrzewali niektórzy kosmolodzy, że wszechświat jako całość posiada pewną skrętność. Ponieważ był to zaskakujący wynik, postanowiono przyjrzeć się tym danym bliżej i okazało się, że po profesjonalnym sklasyfikowaniu ten efekt znika. Z nie do końca wiadomych przyczyn ludzie biorący udział w tym projekcie nieumiejętnie klasyfikowali skrętność galaktyk i dużo częściej niż trzeba przypisywali galaktykom skrętność przeciwną do ruchu wskazówek zegara. Drugi ciekawy przykład. Wspominałem wcześniej, że opowiem na końcu o Foldit. Foldit to bardzo ciekawy projekt, w którym osobna aplikacja, będąca niejako grą komputerową, służy do badania zwijania się białek. Kiedyś w którymś z filmów na tym kanale już Wam opowiadałem o Foldit. Tak czy inaczej, od samego początku idea była taka, żeby stworzyć coś w stylu gry komputerowej. Były tam rankingi, zdobywało się punkty, pojawiały się fanfary, leciało konfetti. Krótko mówiąc, użytkownicy byli zachęcani do zwijania białek czymś na kształt gry. I jest cała tendencja w nauce społecznościowej, w citizen science, nazywana gamifikacją, czy gamifikacją, po prostu gamification, ugrowieniem klasyfikowania i wykonywania tych czynności. Ktoś na pewnym etapie zastanawiał się, czy ludzie naprawdę chętnie będą siedzieli godzinami i klikali na klasyfikację galaktyk i krwinek? A może dalibyśmy im jakąś zachętę, na przykład w postaci poziomów, upgrade'ów, punktów, rankingów, zajmowania różnych miejsc. I co się okazało? W przypadku Foldit doszło do interesującego zjawiska psychologicznego. Może nie interesującego, może wręcz oczywistego. A mianowicie ludzie zaczęli rozwijać narzędzia pomagające im w zdobywaniu punktów, czyli pomagające im w prawidłowym zwijaniu białek, ale nie dzielili się tymi narzędziami z innymi.
Pojawił się duch konkurencji. Pojawili się ludzie, którzy tworzyli sobie narzędzia, rozwijając w ten sposób naukę i klasyfikowali te, czy właściwie zwijali te białka coraz lepiej, ale nie dzielili się tą informacją z innymi, żeby być na czele rankingu. I ostatecznie dzisiaj, kiedy się czyta teksty teoretyczne na temat citizen science, pojawia się pewien ograniczony duch nieufności wobec gamifikacji. Okazuje się, że ludzie bardzo chętnie biorą udział w grach, ale kiedy tylko pojawia się choćby jakiś minimalny poziom konkurencji, punktów, możliwości bycia najlepszym, to zaczynają pojawiać się też różnego typu nie do końca pożądane zjawiska psychologiczne. Pokusa, żeby w taki czy inny sposób oszukiwać. Tymczasem okazuje się, że ludzie, tacy jak ty i ja, są skłonni wieczorem bez żadnej nagrody, poza wiedzą o tym, że rozwijamy naukę albo pomagamy łazikom jeździć po Marsie, spędzać minuty, godziny, a u niektórych uczestników tych projektów łącznie dni całe, wykonując wydawałoby się zupełnie nieinteresującą czynność, jaką jest powtarzanie pewnej procedury. No cóż no, każdemu z nas na pewno zdarzało się robić dużo, dużo głupsze, bardziej monotonne czynności przy komputerze niż klikanie i zaznaczanie neutrofili i eozynofili w próbkach portorykańskiej makaczej krwi. Krótko mówiąc, gdybyście się zastanawiali, tak, zachęcam Was, spróbujcie. Jest tutaj wiele projektów, które dopiero zaczynają. Są na poziomie 2-3% ukończenia i czekają na takich ludzi jak ty i ja, żebyśmy siedli i być może tylko przez 5 minut pobawili się wieczorem. Czasami przejście takiego tutorialu zajmuje naprawdę z zegarkiem w ręku 5 minut, a po 10, 15, 20 można już naprawdę rozwijać naukę. Dzięki, że byliście ze mną i kto wie, być może do zobaczenia na Zooniverse albo w innym podobnym miejscu.